No dobra, dotarłem do tej, no wiecie, <laughs> karczmy i o, jest jak ryj. Dobra, łóżko. Dobra. I nie dobra. Zabierasz się. Trudny, trudny. Jest mój pokój. No nie żadnej tu, ale śpimy się. 15 godzin. I co? Już? Wiedziałem. Tak. Mroczne Bractwo. Pięknie. Dostaliśmy zadanie, więc szybko wyruszamy. No więc mamy nasze zadanie. Teraz wystarczy je tylko ustawić. No już zaraz, zaraz. Bieżące zadania. Tak, to jest zadanie, które chcę wypełnić, więc... Oczywiście, jakbym był mądry, znaczy nie mądry, tylko jakbym chciał, to mógłbym od razu sprzedać. No to ostrze umbry, ale ono mi się wydaje potężne, więc nie będę zwlekał nawet z tym i będę je nosił. Teraz musimy iść na piechotę. Zobaczmy mapę. Chyba że ukradniemy znowu konie. Dobra, przynajmniej jakby to zrobić. Znowu są konie, tylko nie wiem, czy będę mógł je kupić. Zobaczmy, po ile jest jakiś koń. A, zamknięte, więc nie kupię konia. Dobra, pójdziemy piechotą, więc jak zwykle kolejne cięcie i kolejne spotkanie w miejscu, w którym ja tam chcę, bo mi się nie chce po prostu dużo drogi jest, a nie chcę wam pokazać, jak idziemy. No może jak coś się stanie, jakaś rzecz, to będzie, no to cięcie. No i dotarliśmy do gospody pod złym omenem. No, omen. Dobra, co tam? No, czas zabić tego cholernego Rufioczek. Rufio.
Dobrze, więc na dole <clears throat> magia iluzyjna umożliwia ci demor... A dobra. I pokój tego Rufio jest dokładnie tutaj. Pięknie. Rufio śpi. I Rufio nawet się nie skapnie, jak wbijemy mu ten fajny O, albo go budźmy. I patrzcie teraz. Ależ ten. Nie. O nie, nie, nie uciekł. Siema. Dzięki. I otworzył nam drzwi. Tak o to chodziło. I teraz. Puch! Rufio nie żyje. I teraz 5 monet, które nam się bardzo, ale to bardzo przydadzą. Bo jesteśmy biedni jak... No tutaj nic nie ma. Znowu chcemy odpocząć. I tak. No. Chain ten halo. Dobra. Tutaj sprawdźmy wszystko. Cicho, dobra. Więc dokładnie w tym miejscu, przy ciele Rufiego, zakończymy ten odcinek. No. No to tak, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Obliviona. Cześć!